Słońce ze słonecznikami na nich przybudzą cię. Kupować pocztowe znaczki, gryzły się kaczki okropnie.
W tym spektaklu biorą udział artyści, soliści zawodowi Kieleckiego Teatru Tańca, dzieci i młodzież, szkoły Kieleckiego Teatru Tańca oraz chór Fermata i dwie skrzypaczki.
Ogrom pracy włożonej, także ukłony dla reżyserów, dla wykonawców, dla wszystkich uczestników, którzy byli zaangażowani w takie wielkie przedsięwzięcie.
Wspaniały spektakl, w którym można krótko powiedzieć jeszcze raz historię, którą każdy z nas zna od dzieciństwa i pewnie najmłodsi z pokolenia na pokolenie przekazujemy, pokazuje, że dobro zawsze zwycięży ze złem.